Witajcie w ostatnim odcinku z Horror Packa. Tak, to się naprawdę dzieje, mamy dziewięćdziesiąty szósty dzień i dzisiaj, w dzisiejszym filmie przekroczymy barierę stu dni. Co prawda musimy pokonać Herobrine'a, żeby zobaczyć te dni, więc jest dzisiaj naprawdę co robić, ale uwaga, ponieważ bardzo dużo komentarzy było, żeby kontynuować tą serię dalej, to zrobimy coś takiego, że daję wam parę dni i każde dziesięć łapek w górę to jeden dodatkowy dzień kontynuacji tej serii. Co zrobicie, to wszystko zależy od was, ale na pewno opłaca wam się zostawiać łapę w górę, bo dziesięć łapek w górę to jeden dzień, więc jeżeli wbijecie tysiąc, to mamy kolejne sto dni. No, a pomiędzy odcinkami trochę pograłem, jak możecie zauważyć, mam siedemnasty poziom. Pewnie się zastanawiasz, jak ja to zrobiłem. Otóż wykopałem tutaj węgiel, który był i dzięki temu wbiłem właśnie oczekiwany poziom, yy, dzięki czemu będziemy mogli sobie teraz ulepszyć łuk, a raczej go naprawić. I patrzcie, mamy to. Mamy, słuchajcie, łuk naprawiony, nie mamy już w ogóle levela. E, no, plan jest prosty, pokonać Herobrine'a, no bo musimy się go w końcu pozbyć z tego świata. W poprzednim odcinku nie poszło nam tak za dobrze, ale myślę, że dzisiaj nam się to uda. Trzymajcie kciuki, żeby tak było. O, ile mamy jabłek? siedem jabłek. Dobra, musimy sobie zrobić złote jabłka, no bo jakby nie patrzeć do tej bitwy bez złotych jabłek, to nie ma nawet, słuchajcie, sensu startować do tego gościa. Dobra, mamy osiem złotych jabłek, czy to nam wystarczy? No powątpiewam troszeczkę, ale miejmy nadzieję, że wystarczy. Weźmy sobie jeszcze więcej budulca, żebyśmy mogli sobie do niego strzelać, bo tak, plan mam prosty, po prostu go zestrzelić, bo żadne potyczki tutaj, rozumiesz, natury, walki na zasadzie miecz na miecz nie mają sensu, bo on jest po prostu zbyt potężny, więc mam nadzieję, że uda mi się go dzisiaj pokonać i teraz do tego przystąpimy. Tylko pytanie, co tu się stało? Czemu tutaj jest taki dirt postawiony? O co chodzi? E, musimy go znaleźć w ogóle. On na pewno jest gdzieś w wiosce villagerów, bo tam ostatni raz był widziany, więc też musimy sobie pierw go znaleźć, a później zbudować ogromny słup, z którego będziemy strzelać. No jak na razie, kurde, nie widzę tego gagatka. Najgorsze jest to, że on może w każdym momencie po prostu wyskoczyć jak Filip z Konopi i nas zacząć atakować, nie? Czekajcie, ej, naprawdę zaczęło się ściemniać w momencie, kiedy ja, kurde, jestem w wiosce i chcę walczyć z Herobrine'em. Jest tutaj, dobra, okej, wchodzimy teraz na górę. Oj, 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 mordeczki, o nie! Jeszcze tutaj jest ten gość, spaduwa, spaduwa. Ojo, ej, dobra, czegoś takiego to ja się tutaj nie spodziewałem, nie? Dobra, trzeba zbudować platformę, żeby nie mógł mnie zestrzelić. No i co? Lecimy z tym, mam nadzieję, że to przeżyjemy, ale raczej powinniśmy, bo on mnie chyba nawet nie widzi z tej odległości tutaj, więc po prostu w niego strzelamy. No z naprawionym łukiem to mamy jakiekolwiek szanse, bo bez tego łuka byłoby naprawdę ciężko. Ej, patrzcie, jak on się leczy, przecież to jest nie do, to jest nie do zrobienia. Ej, yo, Widzicie jego H P? One cały czas bez zmiany się ciągle regeneruje. Ej, ten ziomek stał się jeszcze bardziej potężniejszy niż był wcześniej, nie? Autentycznie, pa, pa. Ej, on se nic z tego nie robi, że ja go z łuku tutaj atakuje. O kurde, ale mamy przerąbane. O, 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 czekajcie, przestał się, o, respić. Nie, no nie gadaj, że ja stracę ten łuk prędzej, niż ja go pokonam. Yo, no nie, no nie żartuj sobie ze mnie, Herobrine. Kurde, no mógłbyś paść! Nie, no nie, no widzowie, czy wy to widzicie? Ja się obawiam, że my go po prostu nie damy rady pokonać. Na pewno nie z tym ekwipunkiem, który posiadam, nie? Czekajcie, czy ja mam gdzieś... Yy, mam tutaj te pochodnie, oświetlmy sobie. Wow, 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 ej, czekajcie, bo on się zaczął ruszać. Może jak on będzie gdzieś tutaj bliżej, to nie będzie regenerował sobie życia. Pa! Przestał sobie regenerować życie. Zarąbiście, zarąbiście, to jest teraz nasza szansa. To jest nasza szansa, słuchajcie, żeby go pokonać. Dawaj, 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 please, nie regeneruj sobie H P, nie regeneruj sobie H P. Jesteśmy już prawie w połowie, pa, może nam się to udać, widzowie, trzymajcie kciuki. O człowieku, patrz, zaraz go pokonamy. O nie, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Dobra, ojojoj, ojojoj, ej, on jest coraz bliżej nas, chciałbym tylko zauważyć. Czy on nas zauważył? Chyba nie, ale założył hełm. Ej, on tego hełmu przed chwilą jeszcze nie miał. Dobra, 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 jest zarąbiście, jest zarąbiście. Ej, on ma teraz zenchantowany ekwipunek. Co we mnie strzeliło? Ej, nie może nas nic zestrzelić, bo to jest, słuchajcie, wtedy nasz koniec. Więc obudujmy się szybko, okej, okej, dobra. Ładujmy w niego dalej. Gdzie uciekasz, gościu? Gdzie uciekasz? Nie masz już ucieczki, nie masz żadnej drogi ucieczki. Teraz musimy się tylko modlić, żeby ten łuk, który mam, mi się nie zniszczył, żebym mógł go rzeczywiście tutaj, kurde, pokonać. Ej, no nie, coś we mnie strzela, coś we mnie strzela, to jest bardzo zła informacja. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. Co jest? Co mnie atakuje? Od tyłu coś mnie atakuje? Czekajcie, zjedzmy złote jabłko, okej. Okej. Nie, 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 nie ruszaj się nigdzie, nigdzie się nie ruszaj, koleżko. Ja ciebie muszę się pozbyć ze świata, bo ty jesteś mega, mega dużym utrudnieniem tutaj. Bo wyobraźcie sobie sytuację, w której chcemy gdziekolwiek pójść, a wiemy, że w wiosce jest Herobrine, który jest w zasadzie niezniszczalny i prawie nic nie da mu się zrobić. Więc no, tutaj nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, trzeba go po prostu w taki sposób na patencie rozwalić. Ale zauważcie, ile on ma H P, nie? Przecież ja już wyrzuciłem z miliard strzał. Ej, czemu cały czas coś we mnie strzela? Pytanie, czy to jest Herobrine, czy to, czy za tym stoi coś innego? O kurde, o kurde, ej, za tym może stać coś innego. Tylko co? Przecież wokół mnie nic nie ma. Bylebyśmy nie spadli na dół, bylebyśmy nie spadli na dół i będzie super. No spadaj, czemu, czemu, kurde, ej, to jest ostatnia prosta. Gdzie uciekasz? Nie ma ucieczki już dla ciebie, gościu. I może zróbmy sobie jeszcze tak, o, zarąbiście. Gdzie ty uciekasz? Nie, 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 nigdzie nie uciekaj. Nigdzie, o nie, skampił się za drzewem, czy ja go trafiłem? Trafiłem go za tym drzewem? O nie, on se respi H P. Bardzo źle, bardzo źle. O kurde, ej, nie widzimy go. Ej, co jest? Aha, perłą uży, użyłem perły, dobra, czekaj, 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 trzeba wyżej, trzeba wyżej. Okej, znowu róbmy sobie coś takiego. Dobra, teraz cię będę mógł tu chociaż trafić. To są naprawdę jaja. Patrzcie, On cały czas respi sobie H P, ja nie jestem w stanie go ustrzelić. Ja po prostu, ej no serio, choćbym chciał, patrzcie, ile on zrespił sobie już mobów. I on ma już full H P, już ma full H P. No nie, no nie, no nie, no nie, przecież to tak się nie da. Tak się nie da, patrzcie, ile tutaj jest mobów jego. O nie, ej widzowie, <laughs> obawiam się, że nie poradzimy sobie z tym Herobrine'em. Nie mam po prostu broni, która jest w stanie go pokonać. A wiem, że on mnie teraz w tym momencie na bank ma na strzał, przecież zobaczcie jego kurde zbroję, nie? Ten łuk już przestał mu dawać jakiekolwiek obrażenia. Czy wy to widzicie? Dobra, schodzimy na dół, zobaczymy, czy my to przeżyjemy w ogóle. Spotkanie z jakimikolwiek tutaj gagatkami, bo on, one wybuchają w ogóle, o widzicie? Są takie wybuchające, a jak my dostaniemy wybuch na łeb, to skończy się to dla nas tragicznie, bo od razu nasze zdrowie psychicznie na tym ucierpi. Więc lepiej tutaj nie ryzykować. O, gościu, gościu, no dobra. Trzeba je wszystkie po... Jo, jak... Co to jest za mały Herobrine, pa? Co to jest w ogóle? Ty! Co to za moby? W ogóle minęła noc w trakcie tego, kiedy chciałem walczyć z tym Herobrine'em, no ale... O nie, no on tam cały czas jest. Mamy przerąbane, naprawdę. Byłem już o tyle, żeby go pokonać, ale chłop zaczął sobie respić życie. Jeżeli macie jakieś pomysły, co możemy zrobić... A, sorry, zapomniałem. To jest niby ostatni odcinek, ale jeżeli nie byłby to ostatni odcinek, to dajcie mi jakieś pomysły, yy, jak możemy go załatwić, bo jak na razie to wioska villagerów jest przejęta. Serio, no sami widzicie, ja już, ja już cały łuk prawie straciłem na tego typa i nadal nie byłem w stanie go zranić. To jest porąbane, serio. Musimy zrobić sobie jakąś lepszą broń, taką naprawdę dużo lepszą, albo musimy sobie zenchantować cały set od nowa i zrobić je, tak wiecie, tak, mua, taki o musi być ten set, żebyśmy byli w stanie w ogóle zadać mu jakiś damage. W sumie mogłem rzucić w niego tą potką, kurde, nie pomyślałem, ale on był też za daleko, żebym to zrobił. Dobra, ogólnie jest plan taki, idziemy do tego krzyża yy, z poprzedniego odcinka, który odkryłem i zobaczymy, co tam będzie, bo wydaje mi się, że tam będzie jakiś dungeon, a jak nie dungeon, to może jakaś wiadomość, no zobaczymy. Jest to niedaleko naszego domku, więc warto by było się przejść i zobaczyć, co tam jest w ogóle. Wziąłem dużo budulca i ja nie wiem właśnie, czy nam budulca tam starczy, żebyśmy sobie tam weszli. O, dobrze, że mam wiaderko, to od razu sobie tam wodę rozlejemy gdzieś. Jeżeli by było trzeba wracać po budulec, rzecz jasna, nie? Kurde, ale ta wioska mnie trochę przeraża, że w każdym momencie po prostu możemy zostać zaatakowani przez... Czekajcie, tego gościa? On tam stoi? Czy mi się wydawało? O nie, on już zniknął. No ale generalnie wiecie przez kogo, nie muszę wam raczej mówić. Nigdy bym nie pomyślał, że druga wersja Herobrine'a będzie na tyle potężna, że ja nie będę w stanie jej nic zrobić. Znaczy, jak on by się nie leczył, to by było pół biedy, nie? Bo wtedy na luziku byśmy sobie go sklepali, ale tak jak on ma refile, to, to, to jest nie do zrobienia. Nie z tym ekwipunkiem na pewno, nie? Czy ja mam w ogóle tutaj jakąś łódeczkę? No oczywiście, że nie mam, trzeba zrobić. O, patrzcie, kopię drewno i widzę właśnie ten krzyż, kurde, ej, strasznie mnie Intryguje, co na tym krzyżu będzie, w sensie serio, nie? Dobra, mamy łódeczkę, więc tam płyniemy. No i zaraz się okaże, mam nadzieję, że nic złego nas tam nie spotka. Wiecie, coś na zasadzie, że zginiemy czy coś. No oby to była po prostu jakaś struktura, która się respi na tej paczce. No, temat krzyży w tej serii jest dosyć yy, popularny, bo mieliśmy już... Wow, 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 spokojnie. Mieliśmy już yy, księżyce jako krzyż, teraz mamy struktury jako krzyż, no rewelacja. Tutaj trzeba uwa... Wow, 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 dobra, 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 my nawet, słuchajcie, się... Yy, nawet nie próbujmy schodzić na dół, żeby wam pokazać to, bo to, to nie ma sensu. Czekajcie, tylko pierw od kobla trzeba zacząć w ogóle, okej. Do góry, do góry, do góry, dobra. I co, no i kopiemy się do góry, no zobaczymy, na jakiej kratce wysokości to będzie, bo naprawdę ultra wysoko jakoś. Ja nie wiem serio, czy mi wystarczy ten budulec, który ja mam, ale miejmy nadzieję, że nam to starczy. Ej, ale ten krzyż w ogóle, patrzcie, jaki on jest ciemny, nie? Ale to porąbanie wygląda, serio. Mega creepy. Dobra, uwaga, zaraz nam pyknie pierwszy stack kobla, jeżeli to był stack kobla, bo nie jestem pewien, ale mamy jeszcze parę, więc no może wystarczy? Oby starczyło, nie? Kurde, ja nawet diary nie mam, nie? Ale się przygotowałem do tej podróży. Ja nie wierzę. Ej, nie, bez kitu nie mam diary. Nie mam, nie, nie mam diary. Oj, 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 niedobrze. Dobra, najwyżej będziemy skakać do wody, nie? Ale pierwsze co zrobimy, to oczywiście wylejemy sobie wiaderko wody, żeśmy mogli tam wejść. Ej, ja już drugi stack, jestem w połowie drugiego stacku, a ja nawet nie jestem blisko tego, nie? Pa, jaka tu jest wysokość. O kurde, ej, ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek w tej serii byłem na takiej wysokości. Być może na jakiejś górze, ale wątpię, że na aż tak wysokiej. Zwiększmy sobie render distance i zobaczmy w ogóle, jak wygląda nasza okolica. Niech się tutaj renderuje, a my w tym czasie cały czas będziemy szli do góry. Wow, o, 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 patrzcie, patrzcie jak ładnie, patrzcie jak ładnie tutaj się... Czy my zobaczymy mój dom stąd? Powinniśmy chyba go zobaczyć. Patrzcie, my go widzimy normalnie. Yo, ale zarąbiście. No oczywiście Herobrine'a nie zobaczymy, bo on już jest y, wielkości mrówki, ale widoczki naprawdę mamy fajne, nie? Dobra, zmniejszyłem to, żeby tutaj nam nie lagowało. Ej, dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. O kurde. Zaraz się okaże, co jest na tym krzyżu, nie? Dobra, pa, pa, jesteśmy tu, tylko czekaj, ja wiaderko od razu wezmę wody i wyleję, okej, dobra. Niech to sobie spada na dół, tutaj zróbmy sobie... Yo, co to jest za miejsce? Tutaj mamy jakąś tą pajęczynę i słyszę zombie. O kurde, Enderman tu się pojawił. Znaczy, no, notch Enderman. Yy, dobra, no, mamy tutaj pajęczynę, dirta i suche sadzonki. Mamy jakąś dziwną... Co to jest? To jest jakiś grób. O człowieku, jakie itemy! Ej, czy kiedykolwiek mieliśmy taki lód? Patrzcie, mamy sześć netherite'u. O kurka, rurka. Dobra, mamy tutaj oczy kresu, mamy tutaj to. O la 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 la. Czy coś w tej książce będzie napisane? A nie, w tej książce nic nie jest napisane, więc ją wyrzucimy. Mamy serduszko dodatkowe, które na pewno nam się przyda. Jabłka też mi się przyda. Kurde, ja mam mało rzeczy, które mi się nie przydadzą. Dobra, weźmy sobie to tak. Zjedzmy sobie serduszko. A tutaj mamy dwa dodatkowe. Patrzcie, tutaj jest klapa na dół. O kurde, dobra, najedzmy się. O, sorry, to był misklik. To był misklik, ja tego nie planowałem, serio, serio tego nie planowałem. Dobra, zjedzmy sobie, okej. I zejdźmy teraz na dół, zobaczmy, co my tutaj mamy. Tylko może pochodnie w drugą rękę, okej. To tutaj jest...
Mamy tutaj spawner zombiaków. O kurde. Ej, a jak dobrze wiecie, ja planowałem zrobić ekspiarkę i teraz możemy. Teraz możemy, tylko jaki tu jest drugi spawner? Okej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ej, bo zaraz, zaraz będzie źle, zaraz będzie źle, a my nie mamy diary, my nie mamy diary, my nie możemy tak ryzykować. Dobra, mam nadzieję, że jakoś sobie go ominę. Ominąłem. Do... Ty, tu jest skrzynka! Aha, tu jest tylko redstone, serio? Dobra, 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 idźmy stąd, idźmy stąd, idźmy stąd. Ojej, oj, oświetlmy tutaj bardziej. O, dobra, poszedł se. Ty, to my tu możemy śmiało robić spawner mobów, ekspiarkę w sensie. Tylko myślę teraz, jak to zorganizować, bo to jest taki dosyć dziwny cave. Czy kiedykolwiek widzieliście, żeby ktoś zrobił ekspiarkę w krzyżu yy, w Minecraft? Bo ja, ja nie, ja, ja naprawdę nie. Czekaj, co były za dźwięki? Dobra, y, skopmy sobie tutaj i zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Czy tutaj jest... Aha, tu trzeba uważać. Ty, bo my możemy spaść do nicości. Ojojoj, ojojoj. Ej, ale w takim razie mamy, słuchajcie, ekspiareczkę w miarę blisko naszego domku. No i będzie trzeba to koniecznie wykorzystać. Tutaj nie ma żadnych ale, to trzeba jakoś wykorzystać. Tylko nie wiem jeszcze za bardzo jak, bo ja bym zbudował taką, wiecie, po swojemu ekspiareczkę. To znaczy, że po prostu te moby, które tutaj będą się respić, będą spadać w ten y, dół, tak tutaj na dół, nie? One i tak się nie zrespią wyżej, więc nie będą mogły stąd wyjść. No i my gdzieś sobie zbudujemy taki tunel, gdzie one będą podchodzić, no bo jakby innej opcji nie widzę. Ale dobra, poczekajcie, bo chyba się ściemnia, a ja nie chciałbym, żeby tutaj... O kurde, o kurde, dobra, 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 dobra. Wyciągamy nasz backpack, yy, bierzemy sobie go tutaj i idziemy w kimę, nie? Idziemy w kimę, o, proszę bardzo. I mamy dzień dziewięćdziesiąty ósmy, czaicie coś takiego? O kurde. Tu już nie ma żartów, widzowie, tu już nie ma żartów. Czekaj, kurde, bo ja chciałem cię za... Chciałem cię ubrać, gościu, a nie ten. A, bo to tak trzeba, Do... dobra, mamy ubrane. Zobaczmy, co się dzieje na zewnątrz. Kurde, nie mogę stąd wyjść jeszcze na dodatek, okej. Patrzcie, tu tabliczka się pojawiła. No nie, no nie, hero... Gościu, dobra, nie mamy wyboru, musimy cię pokonać. No, spadła. Chyba spadł. Miejmy nadzieję, że w nicość spadł. Więcej mnie nie będzie tutaj zaczepiał, kurde. Ej, dobra, czyli okazuje się, że ten wielki krzyż y, niesie za sobą naprawdę przydatne rzeczy. Bo szukaliśmy spawnera i mamy spawner, tylko teraz jest pytanie, jak zrobić ten y, spawner, żeby to miało ręce i nogi, nie? Będziemy musieli sobie zrobić tutaj jakieś tunele chyba, żeby te zombiaki z tych dwóch spawnerów szły w jedno miejsce i żebyśmy mogli sobie je normalnie tutaj rozwalać. I żeby się też nie respiły nigdzie naokoło, wiecie, o co chodzi? Myślę, że to, to będzie dobre, jakbyśmy sobie to po prostu wszystko skopali o te dwa bloki niżej, pomiędzy tymi spawnerami zrobili taką budkę do awczenia, wszystkie pochodnie tutaj rozwalimy, zamkniemy to, no i powinno działać. Przynajmniej w moim rozumowaniu, bo jeżeli ten spawner będzie działał i ja rzeczywiście będę mógł sobie tutaj wbijać level, to pokonanie Herobrine'a jest coraz bliżej. W sensie, wiecie, że wydaje mi się, że jakbyśmy to zrobili, to naprawdę jesteśmy w stanie go pokonać w ogóle. Czekajcie, bo tu jest slab, musimy sobie to zabudować. Okej, no i mamy coś takiego. Jeszcze tutaj byśmy musieli to rozwalić trochę bardziej. W ogóle co to za skrzynia jakaś dziwna, nie? Pierwszy raz taką skrzynię widzę, czekajcie, co ja mogę wyrzucić? Wyrzućmy sobie może te deseczki. Chest. Okej, ej, takiej skrzyni jeszcze nie było nigdzie, nie? Bez kitu.
Dobra, rozwalamy te pochodnie. Powoli, o kurde, już się respią, już się respią, ale to dobry znak, to dobry znak, że się respią tutaj koledzy, ale nie możecie wchodzić, okej. Tam pochodnie zostały, ale okej, dobra, to nieważne, to nieważne, bo te pochodnie sobie zaraz poznikają. Yy, może my sobie tutaj rozwalajmy tak etapami. Ja myślę, że będzie G. Ej, myślę, że jest naprawdę spoko, w sensie serio. Tylko teraz trzeba jakoś to wycentrować. Tutaj będziemy musieli to zamknąć na dobre, żeby tu żadne światło nie dochodziło, okej, w taki oto sposób. I teraz sprawdźmy, bo tu będzie trzeba się jakoś tu przekopać, nie? Okej, tylko mam nadzieję, że nic nie zrąbię, nie? Naprawdę. Obyśmy nic nie zepsuli. Dobra, gdzie jesteśmy? Pa, przekopałem się gdzieś. Tu jest jeden spawner. Czy tu jest jeden spawner, czy tu są już dwa spawnery? A, tu jest jeden spawner, dobra, okej, czyli to możemy sobie zakopywać. Ej, zbudujmy tutaj trochę więcej przestrzeni, bo tam też mogą się zrespić szkielety, a to nie będzie zbyt fajne. O, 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 o. Ty, jakbym sobie tutaj awczył. Patrzcie, tylko tutaj zabudujemy. Pyk, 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 pyk. O. O nie, co jest? O nie, kurde, mały ten się tutaj zrespił. No na to też będzie trzeba jakiś patencik, ale myślę, że slab powinien wystarczyć. I teraz tu zamykamy się. Tak, o, cyk, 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 pyk. No, i mamy zarąbistą ekspiareczkę, tylko to trzeba jakoś, wiecie, żeby ten exp do nas szedł. My będziemy musieli to jakoś dobrze porozkminiać i tak będziemy musieli to porozkminiać, żeby też zdrowie psychiczne nam tutaj nie spadało. Ale pa, ty, to elegancko działa, nie? Elegancko działa, tylko ja coś czuję, że tutaj może być lipa właśnie z tym, że przez to, że są tu moby, to nie będzie to takie łatwe do zorganizowania, nie? Czekajcie, zróbmy sobie slaby i zobaczmy, jakby to działało ze slabami na przykład tutaj, zamiast cobblestone'em. O, tutaj cyk. Tutaj byśmy mogli dać też tak. O, no i to już lepiej, tylko że będą dalej te małe zombiaki przechodzić, ale jak zrobimy tych slabów jeszcze więcej, właśnie tak o, wydaje mi się, że to już może bardziej oddać, nie? Tylko że tych pochodni tutaj nie może być, kurde, nie? A tutaj jest wtedy za ciemno, żebyśmy sobie tak stali i czekali. Ajajaj, problemy, problemy widzowie, problemy, ale jeżeli macie jakieś propozycje, jak usprawnić właśnie tą ekspiareczkę, bo w sumie, no to było niespotykane w dzisiejszym filmie, że ja będę budował ekspiareczkę, no ale jakoś tam wydajna, można powiedzieć delikatnie jest, nie? Wiecie co, ja bym tutaj zrobił... O, piąty level już miałem, ej, a nie miałem czasem dzisiaj y, zerowego poziomu? W sensie wiecie, że nie miałem żadnego levela? <laughs> Dobra, nieważne. Y, tak czy siak, można powiedzieć, że mamy mocno wstępną ekspiareczkę. Myślę, że tutaj by było najbezpieczniej sobie tak stać, nie? I tutaj po prostu sobie mm, czekać na te zombiaczki, aż się, wiecie, będą resp. Tylko że nawet jak my słyszymy, zauważcie, zombiaki, to nasze samopoczucie spada na dół. I to będzie chyba największy problem mm, tej ekspiarki tutaj, nie? Mam wrażenie. Dobra, będę czekał na wasze propozycje i jak na razie y, sobie tutaj chwilę postoimy, zobaczymy, ile tych zombiaków rzeczywiście się tutaj zrespi i ile expa jestem w stanie tutaj wycisnąć. No bo wiadomo, że czym dłużej będę tutaj stał, tym będzie więcej zombiaków i będzie tego wszystkiego więcej. Tylko że problem polega na tym, że no cały czas zdrowie psychiczne spada, a to jest bardzo, bardzo, bardzo zła informacja, no bo jednak Potrzebujemy mieć je na fullu, bo zaraz będą jazdy na bani, a tego nikt nie chce, nie? Ale nie, no trochę się tego respi, patrzcie, cyk. To trzeba usprawnić i to tak znacznie bardziej trzeba usprawnić. Myślę, że następny odcinek poświęcimy właśnie naprawie... O nie, i widzicie, już się na napisy zaczęły. Dobra, weźmy tylko X. Bardzo zła informacja, dobra, trzeba stąd iść, trzeba stąd iść, bo zaraz to się skończy jeszcze gorzej, nie? O nie, no właśnie, jeszcze gorzej. No i mamy pasek Herobrine'a z expem, nie no, rewelacja po prostu. Yy, mamy tutaj wejście do tej ekspiareczki. Damy sobie może w taki sposób i tutaj to jeszcze zabudujemy dookoła, żeby to był taki jeden strumień, o, takie coś. Więc no, zawsze możemy tutaj sobie przyjść po expić, szósty poziom. Myślę, że jesteśmy w stanie to jakoś dopracować, żeby to wszystko ogarnąć. I patrzcie na ten krzyż. Ło, człowieku, ty, żebym ja tam nie wpadł. Okej, dobra, cyk. I do wody raz. Czy ja miałem tu łódeczkę? A, miałem tu łódeczkę, dobra, wejdźmy sobie do łódeczki i spierdzielajmy stąd jak najszybciej. Wow, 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 prawie bym spadł. Yy, I musimy zebrać sobie, kurde, jak najwięcej kwiatków, nie? Niech to leci ku górze, bo to jest przesada, naprawdę. No teraz znowu potrzebujemy kolejny siedemnasty poziom, jeżeli y, się nie mylę, żeby naprawić nasz zarąbisty łuk, który tak naprawdę y, nie zadał zbytnio dużo obrażeń y, Herobrine'owi, którego chciałem dzisiaj sklepać, co mi się oczywiście nie udało, no bo jakby sami widzieliście, że to jest po prostu ciężka mega misja, ale spokojnie, coś na to w końcu poradzimy, nie? Więc ja proponuję teraz sobie poobczajać, co tutaj mamy za najlepsze ekwipunki. Ja tutaj widziałem, bo tutaj mamy to z tych mutantów i my w poprzednim odcinku pokonaliśmy jednego takiego wielkiego mutanta i ja myślę, że coś byśmy już z tego zrobili, ale zobaczmy też, bo tu mamy wardenowe, widzicie? Wardenowe normalnie rzeczy, tylko że one są chyba słabsze od tych, które, no właśnie, które ja mam, bo to ma piętnaście damage'u. I właśnie, czy my możemy tą siekierę zenchantować? Czemu ja tego nigdy nie zrobiłem? Przecież to jest głupota, że ja tego nie zenchantowałem. Czekajcie, ja nie mogę, o nie, nie mogę nic wrzucić nigdzie. Zobaczmy, czy ja mogę to zenchantować, bo jeżeli tak, to na trzydziesty poziom, no chłopie, czemu ja tego nie zenchantowałem? Ej, będzie nasz pierwszy item, jaki zenchantujemy na naszej, słuchajcie, ekspiareczce, nie? Dobra, więc w takim razie... Aha, nie mogę iść jeszcze spać, bo jeszcze jest za jasno, rozumiem. O, to w tym czasie możemy sobie położyć naszą nową skrzyneczkę. Ej, ona wygląda trochę jak skrzynka z narzędziami, nie? Ale po jakie ma kłódki, chłopie. I w ogóle my mamy ten. My mamy przecież netherite y, dostaliśmy, w sensie zdobyliśmy, gdzieś tam był. Tylko gdzie ja go położyłem? Ej, ja go dawałem gdzieś do skrzynki, halo, halo. Ej, no nie gadaj, że ja go gdzieś wyrzuciłem i teraz nie widzę, gdzie on jest. Gdzie ja dałem ten netherite? Halo, co się z nim zadziało? Przed chwilą go miałem w ekwipunku, tu jest? Nie. Ej, go naprawdę nie ma. Dobra, jest, kurde, już myślałem, że go zgubiłem. Ej, bo my mamy to. My możemy sobie ulepszyć w ogóle zbrojkę chyba. Czekajcie, czy to zadziała? Tak, zadziała, tylko że to... A, opłacałoby się raczej zrobić nową zbrojkę. Mamy tego sześć, więc w zasadzie będziemy mieli... Ty, ja bym mógł sobie miecz nawet ulepszyć na netherite'owy, pa. I on ma osiem, dziewięć ataku o jeden. No myślę, że jest warto, warto. Dobra, lepiej mieć dwie broni niż jedną. Ty, kilof mogę sobie ulepszyć. Wow, dobra, ty. To sobie też może ulepszymy, okej. I teraz zostaje nam idealnie na naszą, słuchajcie, zbroję, nie? Czyli moglibyśmy połączyć dwie zbrojki, jak to się... Aj, No tak, no tak, tak średnio bym powiedział, a w kowadle? No to już lepiej, nie? Tylko że nie mamy takich kosztów. Kurde, koszty, koszty expa, najgorsze, nie? Dobra, więc w takim razie, no będziemy musieli chyba znowu iść po diamenty, żeby mordeczki wy moje cokolwiek tutaj ugrać. Chyba że, czekajcie, ty, a może da się zrobić tak, że żelazne ulepszam. Czekaj, gdzie ja mam ten... Kurde, ja znowu wyrzuciłem ten netherite gdzieś. O, mam, dobra. Mogę tak zrobić? Nie mogę tak zrobić, to by było zbyt piękne, nie? Jakbym mógł tak zrobić, dobra. Więc w takim razie, no będziemy mieć netherytowy ekwipunek na tego gagatka tam. Zarąbiście, to jest akurat naprawdę mega dobra informacja. Jedna z tych nielicznych w dzisiejszym odcinku, bo za dużo rzeczy to my dzisiaj nie zrobiliśmy. Znaczy, no dobra, zrobiliśmy, ale dużo rzeczy się po prostu nie udało w dzisiejszym filmie. Poza tym, że mieliśmy farta i że były dwa spawnery właśnie w tym wielkim krzyżu, który z dziwnych jakby, w dziwnych okolicznościach w ogóle się pojawił, bo no jakby, no, no nie za bardzo wiem, o co chodzi. Ej, mamy w ogóle dziewięć oczu kresu. Temat smoka też przyjdzie, widzowie, bo no wypadałoby też sobie pokonać smoka. To wszystko zależy od tego, czy wy zostawicie tyle łapek w górę pod tym filmem, żeby było przynajmniej na kolejne sto odcinków tej serii, bo przypominam, każde dziesięć łapek w górę to jeden dodatkowy dzień do tej serii, nie? Więc serio zostawiacie łapki w górę. Dobra, ja sobie tu robię serduszko. O, proszę bardzo, zjedzmy sobie kolejne, zarąbiście. No i teraz jedna z większych misji, czyli y, wpłynięcie na górę bez zginięcia, przypominam. <laughs> Nie możemy zginąć, bo to będzie fail życia, nie? Ja mam zbyt dobre itemy, żeby teraz zginąć. O, i tutaj widać pięknie dziewięćdziesiąty dziewiąty dzień. Ej, ja nie sądziłem, że kiedykolwiek nadejdzie ta chwila tej serii, nie? Że my te sto dni rzeczywiście przeżyjemy. Dobra, wiecie co? Trzeba zrobić tutaj, o właśnie, yy, wianek, proszę bardzo. No i co? No i zobaczmy, czy coś tu się narespiło, jak mnie nie było, no ale wątpię, bo to tak nie działa przecież. O kurde, pa! Ej, ile mobów tu jest, dobra, coś tu się porespiło. Ale najgorsze jest to właśnie, że kurde, jak to rozwiązać, tą sytuację? Wiecie, to zdrowie psychiczne, nie? To jest najgorsze. To mnie będzie denerwować. Przecież jak tutaj już stoję, to jest git, ale jak moby podchodzą, to chyba to spada po prostu, nie? Dobra, trzeba to jakoś usprawnić i myślę, że najle- najlepszym usprawnieniem byłoby, gdyby moby spadały na dół, yy, do takiej jakby, wiecie, muszli czy czegoś takiego, byśmy mogli sobie na spokojnie je zaciukiwać, więc tutaj oświetlmy, żeby one się teraz tymczasowo nie respiły. Te pokonajmy, spadła, spadła, zostaw pie, zostaw pie, jeden z drugim. O, ej, mogłem wziąć wodę, bez kitu, byśmy rozlali tutaj. No tak, no wciul musimy mieć wodę. Oh my gosh. I proszę państwa, co jest? Co to jest? Co to jest? Co to się zrespiło? O kurde, spadaj! Co to? Co to jest? Ej! Ej, spadaj sto... O kurde! Ty jak to bije! Ej, yo, yo, yo! Ej, nie mogę tego atakować! Nie mogę tego atakować! Co to było? O kurde! O, się wystraszyłem. Ej, to przez to, że się położyłem w ogóle się stało. No ale nieważne, dobra. Ważne, że to pokonaliśmy. Poradziłem sobie, jak widzicie. I mamy kolejną tabliczkę. Aha, znaki zapytania, super. A, typowy horror pack, nie? Słuchajcie, no mamy setny dzień. Bardzo wam dziękuję za wszystkie komentarze, które piszecie, bo bez was No nie przetrwałbym chyba tych stu dni. Tak jak mówiłem, ten odcinek jest ostatni, ale nie musi być. Wszystko zależy od was i tak naprawdę cała seria jest w waszych rękach. Więc pamiętajcie, dziesięć łapek w górę to jeden dodatkowy dzień do tej serii. Myślę, że to jest spoko, bo tak jeszcze parę odcineczków zrobimy, nie? Więc ja byłem M W K, jeżeli dotrwaliście do tej minuty, napiszcie sto dni, przypnę wam wtedy serduszko. No i co? Widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, elo! Pow!